No dobra, w poprzednim odcinku Humankind. Kolonizacja nowych ziem idzie pełną parą. Ale niestety wpływy tych niebieskich szmaciarzy cheaterów, kurde, coraz bardziej mnie denerwują. Czy uda nam się pokonać wreszcie tych oszustów? No, mam nadzieję. Ale na razie zapraszam was do kolejnego odcinka Humankind. Okej, jedna wizja, jeden syf, jeden cheat. Tak to się powinno teraz nazywać. Sprawdźmy, co oni tam... To właśnie, skoro... Ciekawe, czy oni ich zniszczyli tak naprawdę. Czy ja będę mógł ich jeszcze odkryć? Czy oni gdzieś tutaj są zakopani? Ach, tak w akcie przypomnienia, to jest jakiś moim zdaniem przekręt. Ta niebieska cywilizacja wyskoczyła nie wiadomo jak, ma tyle sławy, że nie wiem co, nie wiem nawet gdzie są w badaniach, nie da się chyba tego sprawdzić, chyba że ktoś wie, może powiedzieć, ale z tego co widzę nie ma tutaj żadnego, no ta, to są po prostu badania, nie, nie, nie w sposób jestem, nie jestem w stanie zobaczyć, jak daleko się posunęli w badaniach, jedynie po jednostkach mogę coś spróbować, ale o, co to jest? Dzielnica badawcza i dwanaście tego? Jak? No właśnie, dobra. Do spania. Chciałbym ich spróbować podbić. To jest moje... Ma- albo podbić. Rozwalić chociaż im stolicę, jakieś jedno miasto zabrać, cokolwiek, bo tutaj po prostu takie są masakra, o ich wpływy. Ja mam wpływ, o siedemnaście, a ci mają, jep, sto siedemdziesiąt tego. Skąd? Chciałbym wiedzieć po prostu, skąd są te wpływy, jak? Jak oni to zdobyli? Nie wiem, mam nadzieję, że później jest jakaś, nawet jeśli to przegram, bo tak też przecież może być. Mam nadzieję, że będzie jakaś powtórka czy coś, żeby to do jasnej cholery pokazali mi, co tu, co tu się stało tak naprawdę. Nie wiem, moim zdaniem to jest jakiś ostry, ostry, ostry przekręt. No, dopiero tutaj takie bajery. O, bo teraz ci co chwilę tutaj będą niezadowoleni, bo ja będę musiał im zmieniać tutaj ten, te prawa, bo przecież oni mają wpływy. I to się tak ciągnie, ciągnie i tego. Co? Co tam jest?
We've been going nowhere. Shall we try forward?
No. Eee,
Pleasing.
ale nie mają żadnych zasobów, ale chyba, bo to też nie wiadomo, co to znaczy, że tutaj ich tego nie widzę. Import, eksport. Czyli może jednak mają, czy nie mają. No właśnie, to też nie wiem. Może ktoś powiedzieć, czy to, że ja tylko, bo w sumie to by się zgadzało. Ja widzę tylko, no oni na pewno coś muszą mieć więcej. Tylko dlatego, że ja tego nie widzę? To dlatego dzielnica rolnicza, jakiś cheat. Hmm. Czy oni tu już mają nowoczesną erę? Eee. Idź pan z takim czymś. Nie wiem, czy spróbować. No dobra, przyjmę im to, zobaczę, co to ten.
This is good for us.
No właśnie, takie mają zasoby, ale strategicznych chyba.
We accept.
I take much joy in this.
A nie, też nie odkryję tego po prostu. Dobra, za ile ja to mogę kupić? O, tanizna.
You have created.
Pokupuję wszystko jak leci. Jedwab trochę drożej już. Ile to? To taniutko. I perełki też trochę tam sporo, ale dobra. Wykupię to wszystko jak leci, bo to daje fajne bonusy. I się ucieszą wszyscy mieszkańcy. O, i będę miał od razu wgląd jakiś tutaj lekko w ten ich teren. Manu, manufaktura już ma. Nie, to jest jakiś... To jest jakiś przekręt wszechczasów chyba. Co ja tu mogę robić tak naprawdę? Tylko jakieś naukowe, żeby przyspieszyć te badania chyba trochę. Co to jest? Niewolnicy bez sensu, kolonizacja. Nakłada na miasta jakieś tam statusy, tolerancja. Wiary na te, jeśli wyznaje tego, byłoby spoko. I wolność prasy. Zapobiega każdej rewolucji albo wolność. Hmm. Nie wiem, nie wiem, nie. Nie wiem, po prostu to mnie tak zniszczyło psychicznie.
It all sounds well and good until they start worshipping delivery services and bank accounts.
Na podstawie prawdziwych wydarzeń. Aha, tutaj to tak, że tam można sobie odwiedzić. Jako ja mogę jako władca sobie odwiedzić jakiś tam bajer lub po prostu tam mieć to gdzieś. Dobra, odwiedzę, to się ucieszę.
Reaching the end of an ideology axis isn't extremist.
Mam nadzieję, że,
Think of it as being focused, yes?
że się ucieszą.
Very goal-oriented.
No, chociaż tutaj jakieś tam naukowe bajery zachodzą. Obce mądrości, o. Nauki na liczba szlaków handlowych albo na tego. O, mogę kolejne wyznanie, fajnie. Szkoda, że oni mieli już te wyzwania sto lat. O właśnie, i wszystko do nauki, chyba że to jest takie... Ale to znowu pokazuje, jak ta gra jest niezbalansowana. Jeśli wszystko się pójdzie pod naukę, to oni wyskoczyli sobie tak po prostu. Eee, obcą religię bez sensu, bez sensu. Dobra, i zdolność bojowa. Tutaj jeszcze zaraz będzie tego i kij będzie z tym tak naprawdę. A, bo to wiara. A to no, no, najlepiej całą wyspę niech mi tu zajmą. A jeszcze tutaj, tak? No i jak, jaki to ma sens? Że nie wyprodukuję tyle tych, tych wpływów tutaj, żeby się im przeciwstawić. Bez sensu. Ten, ten system moim zdaniem totalnie, ale to totalnie daje, nie bójmy się tego powiedzieć, dupy. No to tak wygląda właśnie, jakby to było kompletnie rozwalone i bez sensu. Dobra, ty statek, co ty jesteś? Mniejsze uszkodzenie morskie, weź mi, wyłącz tego, tego chcę tu zwiedzić, co tam jest. Gwiazdka rolnik.
Dobra, i poczekaj do następnej tury. O, kto by się spodziewał, tutaj musiałbym wszystko odwoływać i tak dalej. Co to jest? No odwołaj. Nie będę niczego odwoływać. No i oczywiście zadowolenie spada. Trzeba robić budyneczki, jakieś tam dupeczki, jakieś takie głupoty. Mm, nie lubię, nie lubię czegoś takiego. <clears throat> Lubię coś, co, co jest zbalansowane, ale to, to jak ten komp tutaj cheatuje, to jest po prostu straszne. Dobra, jakaś kasa może bez sensu. Może naukowe, hej. Plus osiem. Plus sześć, bez sensu już. Dobra, i faktycznie chyba zostaje tylko robić tu jeszcze trochę budynków i wojo, wojo, wojo. Ty, co ty możesz robić? Plus trzynaście. Dobra, póki jest zadowolenie jeszcze, to można robić. Zrób na wszelki wypadek te mury, mówię, bo tu nagle wpłynie jakiś... Kurde. <laughs> Wpłyną te wieśniaki i co ja zrobię? Stabilność, wpływy. Plus dwa wpływów, ale to jest tak bez sensu. Statki. Produkcja. No nic, no zostaje chyba faktycznie robienie. Ile to? trzydzieści jeden, no pikinierzy. Faktycznie, bo zostaje po prostu zrobienie armii i tyle. I spróbować ich podbić. Taki ostateczny atak i amen. No, wieśniaki z wielkimi mieczami. trzydzieści pięć, a trzydzieści, trzydzieści jeden. No, ale to zrobisz mi dwa staki tego. Jeszcze raz trójkę i znowu tu. Na ratę płyń, płyń. Co to jest? Fregata parowa, no. Jak? Jak się mam ja przeciw temu stawić? Nowe zasady, funduszy, obcą religię. No właśnie, religijnie pewnie też, tak? Już przejęli tu wszystko, zaraz, no właśnie. Znaczy, to też się tak, no co to jest? Odblokuj, o, można odblokować natychmiast technologię. Inżynierię. O. Ciekawe w sumie też jest tam poczuć się jak takie, wiecie, tam, nie? Że tak powiem, niedotegowany tutaj trochę, no ale no dajcie spokój, żeby to była różnica jednej tej epoki czy coś, to okej. Ale takie coś, co tu się odwala, to jest komiczne. Tego nikt nie sprawdzał, nikt nie balansował. No.
No, jedyne co mi zostaje to chyba naprawdę wyprowadzić jakiś atak z ukrycia, po prostu pięćset jeden... O, co to w ogóle jest? Jak? Jak można <laughs> zdobyć tyle <laughs> ludzi w posterunku w takim czasie? O, siedemdziesiąt ludzi. Chore to jest.
Will do. Acknowledged. Uh-uh. Make full sail.
pięćset różnych bezsensownych rzeczy.
We've been going nowhere. Shall we try forward?
What to make of this? What to make of this indeed?
No, kontroferta też nie wiem po co jest. Nigdy jeszcze komp nie przyjął kontroferty.
My people.
Momencik, tylko sobie tam wyciszę pierdoły. Mhm, mhm. No i tu jest armia, która tam co? Tych też można byłoby tam kiedyś ulepszyć. No i to, to, to chyba naprawdę zostaje mi zrobić po prostu, nie wiem, z pięć staków czy sześć tutaj, z sześć tutaj, z sześć jeszcze tutaj, wtedy uderzyć na nich siłą, kurde, dzikusy, <laughs> jako ja będę teraz dzikus.
With fifteen makers' quarters, your biggest worry may be where all the workers will eat and sleep.
No, znowu mogę odblokować sobie już jakiś kodeks rycerski.
As feudal structures prove practical for both farming and warfare, certain codes and practices arise that, ideally, ensure a fair and honorable society.
Tak. Nie, to spalcie te nazwy przecież. To jest bez sensu.
Lovely. Impressive. A cultural wonder that makes me want to pull out my toy blocks and go crazy.
No, ale ty już płyń tutaj z powrotem, bo przecież tam zaraz się będzie rozwalać coraz bardziej. No, ale tutaj, kurde, jakiś atak z, z zaskoczenia zrobić, gdzieś tu wylądować. Może by się udało. I tutaj z dwa ataki bym przypuścił, dwa miasta bym spróbował im zająć od tak. Może faktycznie to ma jakiś sens, no bo teraz nie widzę, nie widzę, co, miał, co mógłbym zrobić innego, nie?
Pollution in this territory is fortunate. You have unlocked seafaring.
Hmm.
Ah, to safely travel the
<laughs> Te statki dostają tutaj głupawki. Wyłącz to, wyłącz. Ty będziesz eskortować tutaj, może coś ci się uda. Ty też, co to jest? Platforma strzelnicza, wyłącz, wyłącz i też was złączymy tu.
Dobra, tutaj ludzie się tworzą, ale też to jest jeden naturę tak naprawdę, gościu. Szybciej tego nie będzie. Dobra, jak to można połączyć? Wy tu macie tych, kusznicy. Tu jeszcze będą kusznicy. Zaraz, zróbcie mi tutaj, o. Koszty przemysłu na jednostkę. No to też możesz dać też dwóch kuszników jeszcze i z wielkimi mieczorami. Wy tam roztegowaliście, to dobra, łączcie się w bólu.
On the lookout.
Ty tutaj. A, stolica, tak? Nie ma co robić. O, no proszę, tutaj. Szlak morski. Stolica ma za dużo ludzi. Jak ja się cieszę. Nawet nie wiecie, jaki jestem szczęśliwy. Zrobisz mi tutaj, o, konnicę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co to jest? Integracja jakaś tam się zrobiła doskonale. Ludzi też już jest za dużo. Porty, zrób tu port. I trochę budyneczków. Dobra, wreszcie, wreszcie coś tutaj się zaczyna kończyć, te kolejki wielkie budowy. Przecież to było komiczne już. Można zarezerwować nowy cud. Ile tego? No, tylko po co, po co mi to? Tylko oni i tak to <laughs> wszystko kradną. Wiary, wiary. Hmm. Dobra, może to chociaż będzie trochę żarcia. Co to jest? Limit miast? Odwołaj. No nie ma. Nie ma, nie ma takich rzeczy. O, ciekawe, że oni mają wszystkie inne zasady, te, które ja mam. To też jest takie dosyć podejrzane. Tak jakby specjalnie komputer tutaj, kurde, żeby mnie tylko zdenerwować. Do spania. Ty tutaj się lecz. Mhm, mhm. Wzrosła ludność, jak ja się że cieszę. Strefa wpływów kulturowych. No to, no. Nie ma nic już mojego praktycznie tutaj. Nawet moja stolica, moja, moja ten kultury jest pod ich jarzmem. No, bez sensu. Bliskość. No zyskuję na bliskości. Co z tego? Dobra, to i tak jest za drogie. Tylko premię do badań mogę sobie zrobić.
Brutalnie przerwana, to dlaczego? Co jest? Jakieś znowu tamte?
How do you do? I never sense the question.
Kryzysy? To moglibyśmy, kurde, w sumie, żeby właśnie...
So, what do you say?
No właśnie.
No, not acceptable.
Ona nie chce, żebym... Ja bym se sprawdził tego oczywiście, co ona tam ma.
I see.
Cały ten teren. O właśnie, jest jakaś jednostka. Co? No i on ma artylerię oblężniczą w ogóle, co... Nie, to jest jakiś przekręt. Pospolity rusznik. No więc moim zdaniem jedyne co tu może wyjść to właśnie atak jakiś z zaskoczenia i przejąć im z dwa, trzy miasta i bronić się w nich ile wejdzie. Nic myślę więcej tutaj nie będę nie, nie będę w stanie zrobić. No gdzieś tu, tu i tutaj właśnie trzy te ataki zrobić i to jest jedyna moja szansa, mi się wydaje. Premia do badań, tu też już za dużo ludzi. Poróbcie tutaj trochę tych, tych osad całych. Nie osadu, tylko osady. Co to jest? Kolejna osmoza, no ale ja też nic z tym nie zrobię. Co to jest? Kolejka, co ja tam poklikałem, dobra. Co to jest? Kolejne prawo, wspaniałe, aha. Odwołaj, no spadła. I wy ciągle robicie.
Something to make our affairs.
Hmm. Nie chcą, nie chcą. A, śpi tutaj. Wy macie za dużo ludu, no to tyle to ja wiem. Zaraz jakiś posteruneczek wam tu zrobię, czy tam osadę. Będzie więcej ludu, ale o, już robisz tu konnicę, więc tam nie ma co płakać. Na kogo ja to mogę robić? O, arkebuzerzy, wreszcie, wreszcie jakaś... <laughs> tego, światełko nadziei. Tylko do tego potrzebuję saletrę, gdzie ona tu jest jakaś. Proszę ją zbudować. I chyba tu gdzieś jeszcze było. O. Czekać, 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 co to jest? Bitwa umysłów. No, kiedyś już to widziałem, bitwę umysłów. Zbadać, zbadać.
You're at the end of an ideology axis? Well, there's something to be said for unswerving dedication to a cause.
Ja muszę teraz właśnie, jedyne co mi mogę zrobić, to jest spróbować go właśnie jeszcze dogonić leciutko technologicznie i wystawić jakoś, bo kto tu jest? Tu są arkebuzerzy doskonale, ale broń palna jakaś lepsza, no to tam za sto lat dopiero, tutaj jakieś gówno.
Musiałbym iść tu i tu, no to te bombardy może jeszcze jak się uda się odblokować. Ale do tego czasu to nie ma szans tutaj wyrównać jakoś bardziej tych szans. No tu ciągle ta osmoza, o właśnie. Ale nie mam na to kasy, to i tak nic nie zrobię, hej. Gdzie ja mógłbym postawić? No plus dziesięć do tego, no ale to i tak nic nie da. Przemysł, przemysł, okej. Tu jak w ogóle to miasto jest rozciągnięte. Dobra, a co wy na to? O, ludzie już właśnie trochę lepiej. Fundusze na kupce. Wy, no czekać, czekać. Jest, jest saletra już. Wy bez rozkazów, ale dlatego, że właśnie jeszcze tutaj kończą się budowania tych, więc do spania. Ora, no faktycznie, może się uda. Mam nadzieję, że on właśnie nie jest gotowy do wojny. Ja se tu po prostu... Ile wy w ogóle kosztujecie? czterysta, no to też za dużo was tam widzę, już nie ulepszę. Nie, jedna, mieliście wszyscy iść. Złączą się? Nie. Ja muszę im kazać się złączyć. Nawracanie, sranie, wiara. Wiecie co to, jak, jak mówią, nie? Siła wiara twoja, no właśnie. Stara. <laughs> Chociaż w sumie nagle takie boosty dostaję do tej nauki, może coś tam wyjdzie z tego. Osmoza, osmoza, bolerioza, okej, same fajne rzeczy. Odmów. O, widzę, stolica tam ma wywalone na to.
We've been going nowhere. Sorry, you're not getting out of this that easily.
Kontroferta, no. Mówię, może, może jest tak, że on nie ma też strategicznych wszystkich, to też byłoby fajne właśnie, na przykład, że co, co mu z tych technologii, kiedy nie ma po prostu nawet zasobów, bo ja tu na przykład zająłem właśnie tą wyspę całą, nie?
So be it.
Tak też może być. A tu co tym razem? pięćset badań, no i git. O wow, wszystkie gwiazdki. Ciekawe, co ja teraz z tym zrobię. Pewnie będę musiał zrobić transcendencję. Gwiazdka naukowca. Co to jest? Kupiec z dalekich stron. O, tego też nie miałem nigdy. Puk, puk, do bram Knosos, Knuros. Puka jakiś tam gościu. I co on chce? Z odległych krain o, przybywa. Ciekawe skąd mógł przybyć. Jeśli od niebieskich, to go chyba nie chce. Twoich szlaków handlowych twierdzą też, że ich towary są wysokiego pożądania. O. Odprawcie. <laughs> Szansa na nieoczekiwany rezultat. No nie wiem, no przyjmiemy ich. No, co ja mogę?
You have reached the end of an The world gets of all the epithets.
Może... Tak, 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 to też już widzieliśmy.
Now we need to find some Trojans for you to either trade with or vent your wrath on.
O. Mój ulubiony tego, tekst o Trojanach. Wreszcie, wreszcie coś tu.
The site of Angkor Wat is worthy of reverence, not merely for the temples, but for the care it took with water and irrigation.
O. Yy, no nie stać, nie stać mnie. Co wy możecie zrobić? O, właśnie. Nie macie zbytnio gdzie tych posterunków już budować, co? cztery dwanaście, cztery tego. A to zrób tam. I jeszcze tu na dole jakiś mogę, dobra. Pobudujcie trochę, bo to minus dziesięć stabilności niby, ale to... No właśnie, kilka budyneczków jeszcze i będzie git. A wy co? Też macie za dużo ludzi. No pierdyknij tam osadę. I porciątko. Leciutkie budyneczki, dobra. Wzrost ludności, o super. O, o pięćset się zwiększyło. Dobra, robicie teraz to, co chcę, no właśnie, to jest, mówię, chyba muszę skipnąć trochę tych budynkowych i spróbować tutaj poraszować właśnie jakieś karabiny i wtedy wywołać im jakąś tutaj walkę. Jak w ogóle z czasem stoimy, bo pewnie już zagaduję się. No właśnie, tak jak myślałem. No dobra, to dzisiaj się trochę pośmialiśmy z tych cheatów. No, kolejny buścik. Niereligijność, a to jest bzdura. No, pośmialiśmy się trochę z tych cheaterów tutaj. Jest plan opracowany, więc co zostaje tylko? No, pozbierać te rzeczy. Nie, oczywiście pozostaje... Kto to przyłączy? Ty? No ty. Jeszcze ekspansjonisty gwiazdka. O, ropa jest super. O, nawet dwie, dwie sztuki ropy. No, więc zostaje tylko stworzyć taką armię, po prostu masą ich, prawda, towarzyszy? Zasypiemy ich ludzikami i wtedy będzie szansa faktycznie o Los Angeles, podbijemy Los Santos, czy jakieś tam inne, osiemdziesiąt jeden ludzi, masakra. Jedna armata stoi. Dobra, to by było na tyle i widzimy się w następnym razem Humankind. W jednej wizji, w jednym cheacie, o tym cheacie i w jednym tam szczęściu, mam nadzieję, jak ich pokonamy. Hejo.